Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Jedziemy na zawody razem tutaj. Krótka przebitka z naszego materiału, naszego vlogu, którego przygotowujemy. Także zapraszamy do oglądania i teraz krótka tutaj rozmowa. Halinka, jak się czujesz? Pokaż się tutaj. Jak się czujesz przed zawodami samymi?
No, dobrze się czuję. Myślę, że start będzie udany, bo samopoczucie jest okej.
No ale pogodę mamy, jak tutaj o, małą przebitkę zrobimy na pogodę. Śnieg z deszczem pada. Także Halinka sobie tutaj dalej coś tu robi. Także jedziemy sobie spokojnie, także dalej już pewnie widzimy się na wadze. Hejo! Dobra, dojechaliśmy na ważenie, także zaraz Hania się zważy. Tutaj sobie czeka. Także muszę wam powiedzieć, że droga nie była zbyt przyjemna, bo cały czas padało. Mieliśmy być o 16:30, jest po 18:00. Także takie korki na trasie, ale dojechaliśmy do Siedlec, także za chwilę zobaczymy, ile Hania wyniosła na tą wagę. Także widzimy się za chwilę. Dobra, Hania jest po ważeniu. Także ile Hania na tej wadze wyszło?
57,3. No to spoko waga.
No to spoko. Czyli w naszym założeniu tak naprawdę.
No, w sam raz, no.
No, czyli jest ok wszystko. Judyś jak zwykle w telefonie, musi nadrobić straty, pracuje, tak jest.
Pracuję?
Także co, zaraz się zbieramy do hotelu. Sobie coś zjemy. Jeszcze coś może z hotelu pokojowego, coś tam wrzucę. I co, widzimy się jutro na zawodach jakiejś tam relacji. Także hejo. Dobra, dzień dobry, jesteśmy na śniadanku. Także niedługo się zbieramy. Wyspałyście się, dziewczyny? Gotowa?
Chyba tak, nie wiem, nie? Nigdy nie będę.
No, to dobra odpowiedź. Dobra, także zaczynamy śniadanko i widzimy się na hali. Także na razie. Dobra, jesteśmy na hali. Także zaczynamy zwijać taśmy. Powoli. Hania tutaj nastawiona już, muzyczka odpalona i jedzie z tematem zaraz.
Si. Si.
Także jeszcze mamy chwilę czasu. Hania startuje w trzeciej grupie. Także powoli zaczniemy się grzać. Tutaj Juduś później coś tam nagra z tego przedsięwzięcia. Także możecie zobaczyć, ile tutaj powoli już zaczynają rozgrzeweczkę.
Też wiele znajomych osób, jak zwykle. Także zaraz jedziemy z rozgrzeweczką. Zaraz zaczynamy start. Rozgrzewkę żeśmy się zrobili, mało z tej rozgrzewki, co nagraliśmy. Ale zaraz będą główne lifty, także od stówki zaczynamy. Ogólnie było spoko. Judyś jeszcze wiąże taśmę. Przygotowuje taśmy do wiązania. Także będziemy działać za chwilę. Także spoko.
Do tego ciężaru podejdzie Walkusz Hanna. Przygotowuje się Schmidt Lily. Tutaj podejście zaliczone. Na sztące do tego ciężaru podejdzie Walkusz Hanna. Next Schmidt Sylwia.
Zasłaniam?
Good lift.
Dobra, słuchajcie, tutaj mała była, jak widzieliście, siad. Takie małe oszustwo nastąpiło, bo miało być w drugim podejściu 105, ale zdecydowałem, żeby było 107 i zrobiłem tak, żeby zawodniczka nie wiedziała nic o tym.
No Power 145 kg na sztangę podejdzie Lenkartowa Nikola.
Była święcie przekonana, że 105 siadała i zrobiła 107,5, także...
No i zrobiłeś mnie w konia.
No.
Nieświadomość niewoli.
Także dalej jedziemy zgodnie z planem, naszym założeniach. Także super i jest elegancko.
No.
Ile?
Do ciężaru 100 kg podejdzie
Ja idę.
Julia, spokojnie, spokojnie. Teraz noga. Wyżej, żebym cię ścisnął.
Ostatnie wiązanko.
Tak! Zajebie.
Ty po niej chcesz od razu?
Nie wiem, ale jakoś albo ona i jeszcze jedna, albo ona i ja.
Podejście zaliczone.
Ona idzie.
62.5 kg in the bar. Nagi Julia. Przygotuje się Walkusz Hanna.
Gdzie mogę iść?
Tam, tu,
Dobra, to tu ale
tu, w rogu.
Już mam nadzieję. A, bo tu ława jest, dobra. A ja jak ja mam z przodu ją nagrać? Jak...
Good lift. Podejście zaliczone.
Vegyük lentebb, egyel.
Nem kell egyáltalán, nem kell.
Zakładamy 70 kg. Podejdzie Walkusz Hanna. Jest to próba bicia rekordu Europy.
Ile to otwierasz? Oj, najmniejsze. Kurwa, kiedyś gadałeś takie 7, to ja to pamiętam.
Jedzie.
No kurwa, przy takich wynikach to wiesz.
Musiałam się na ciebie spojrzeć.
Dałem reakcję. Właśnie, to smażyłem. Pierwsze podbicie.
Spokojnie. Do siebie.
Podejście zaliczone. Była to próba bicia rekordu Europy.
Sprawdzacie?
Kg Podejdzie Wawrzyniak Ewelina.
Gratulacje.
Przygotuje się Rożek Agnieszka.
Rafi, następnym razem krzycz mi jak na komendzie start, bo ja dobrze zachowałam świeży umysł i usłyszałam, że to ty, a nie ona, więc dobrze, że nie zareagowałam na krzyk. Rozumiesz?
A, że dobra.
Bo Po niej mów.
To ja już nic nie będę mówił. Może.
Nie, możesz już powiedzieć, ale po niej. Najpierw niech ona powie i wtedy ty krzyknij.
Tak był spalony, nie?
Znaczy,
Nie, dobrze było.
Dobrze
Teraz tak, ale byłby, gdyby ona nie przyczekała.
Gdybym zareagowała na jego, bo to jest, wiesz,
A nie jej.
Podejście zaliczone.
a start to jest pomoc.
80 kg na sztangę, do tego ciężaru podejdzie Rawiek Agnieszka. Przygotuje się Filicka Marlena.
Dobra, kurwa, będzie na ciebie jak coś.
Przecież to było lekkie fuj.
Było.
Tak, no.
A ta Ewelina w jakiej wadze ona?
Good lift. Ciężar na sztance bez zmian, podejdzie Pilguj Anna, przygotowuje się Suszyńska Patrycja. Good lift. Ciężar na sztance bez zmian. Aleksander Nagy Julia, next.
Powtórzysz, bo lekkie. Powtórz, powtórz, no. Lekkie.
Każdy ma swoje taktyki.
Duży już ci mówiłem we wrześniu właśnie, bo teraz
A, nasze spotkania w toalecie. Wspominam.
Good lift.
Działa cały czas. Siłą rzeczy tak to powinno iść.
Na sztangę poprosimy 77,5 kg. Do tego ciężaru podejdzie Wawrzyniak Ewelina.
Jadę z różdżką.
Nie.
No lift. Do ciężaru 67,5 kg podejdzie Nagi Julia. Next Schmidt Sylwia.
Jarek Pas.
Good lift. Do tego samego ciężaru podejdzie Pilguj Anna. Przygotowuje się Walkusz Hanna.
Zobacz, tutaj ćwiczy osoba. Luźny rękawy.
Good lift.
Wygląda.
The same way on the bar for Schmidt Sylwia. Next Pilguj Anna.
Csak mondom, ez még erről még két
Tak, i to powietrze się unosi.
No.
I psuje mi widoczność.
Rozjebać krew na pełnym wkurwieniu. Wkurw się wewnętrznie, wkurw się wewnętrznie. Skup się na tym, co cię wkurwia najbardziej wyciąg. Pełna agresja.
Ciąga też dużo.
A, tak wiesz.
Ja mam teraz fazę chłopaki do kolana. Robiłem we wtorek nie boli nic, ale znaczy to 62 miałem 2 i przyszedł gość, no nie strzela, strzela, ale nie boli, to
Dobra,
Telefon jeszcze na kręgosłup telefonem złamany, nie?
No.
Też robimy tak, że muzykę głośniej daję.
Ciśnij, ciśnij.
Słyszę to.
Zajebiście.
Good lift.
Magiczny proszek.
Syp, syp! Posyp Hani porządnie.
Do nosa, od stóp do głów.
Tak. Takiej ścieżki dawno nie widziałam. Słyszysz? Takiej ścieżki dawno nie widziałam.
Takiej ścieżki. Teraz. Dobra.
Pas.
Wiesz, a 4, 4, 2 to było.
Teraz my jeszcze nie. Jeszcze jedna przyczepa.
Do ciężaru 95 kg podejdzie Bartykowa Daniela. Przygotowuje się Walkusz Hanna.
Weź mi do tego kij jakby
No normalnie, bierzesz na teleskopie.
Noga, strona. Łokcie plecy, strona.
Good lift. Na sztangę poprosimy 110 kg. Do tego Good lift. Na sztangę poprosimy 110 kg. Do tego ciężaru podejdzie Walkusz Hanna. Przygotowuje się Schmidt Lili.
Chodzisz, pierwszy, pierwszy. Mur, skoczy. Mocno z nogi, łopatka.
Good lift. 115 kilos on the bar for Schmidt Lili. Next Pieczonka.
Ręce mocno.
Play. Broda. Napięte you can. You can.
Good lift.
Dzięki.
Poszłoby 120 jak w dym.
110 kg to the bar for Shrimp Daily. Next, Pieczonka Zuzanna.
Ja pierdolę.
Komentarz?
Zajebiście. Ale mówię. Zobaczymy. Kurczę. Nie chciałem, bo była opcja na te 120, żeby zrobić.
Chcieliśmy.
Liczyliśmy, tylko że tak, jak też byś nie zrobiła te 120, to byśmy nie mieli w totalu, by było 299.
To nie było 300.
Tak, a bałem się, że układ nerwowy już na tyle przemęczony, że mógłby to nie wskoczyć i dlatego zdecydowałem się na 117,5, bo to było bezpieczne, gdzie mamy total zrobiony, o którym marzyłaś.
Ale świeciło byś tam, ty poszło do góry jak petarda.
No już kurwa z podłogi było, ja pierdolę, nie?
No, było widać, że tak.
Z podłogi, kurwa, bo tu szybko, ale z podłogi, kurwa.
Ale tu biodro weszło w automacie.
Na sztangę poprosimy 125 kg.
Ale ty już widziałaś, że to ostatnie, nie?
Do tego ciężaru podejdzie Pieczonka Zuzanna.
Dlatego te złote 20 mogło nie wskoczyć.
Next, Nagy Julia.
Jest zajebiście.
Tak, następnym razem. Także później zrobimy podsumowanko, jak już w samochodzie będziemy jechać. Także kurwa ogólnie petarda, naprawdę petarda, nie? No i takie zrobimy, już jedziemy w aucie. Zrobimy takie krótkie podsumowanko zawodów. Ogólnie Halina nam tutaj zasnęła.
Alina zrobiła robotę i odleciała.
Także Halina zrobiła robotę i odleciała. Tak jest. Ale chciałem się Judysi zapytać, jak ci się podobał w ogóle pierwszy raz na zawodach?
Bez porównania, jak
Może głośniej trochę.
ogląda się w telewizji na żywo, klimat super, ale widziałam bardzo dużo błędów. <laughs> Bardzo, bardzo, bardzo dużo i zupełnie inna technika niż u Rafiego.
No właśnie, bo to pewne rzeczy już tutaj się nauczyła, podpatrzyła ode mnie, dlatego ja też jak prowadzę zajęcia, to dużo tłumaczę i też mówię po co, na co i dlaczego. Także mamy świadomość tego swojego ciała i też jesteśmy w stanie wyłapać więcej rzeczy, błędów i tak dalej. Takie konstruktywne rzeczy, nie? Także nasza Halinka w ogóle zrobiła to, co miała zrobić, także nawet w totalu tak naprawdę zrobiła więcej, bo 307 było w totalu. Także ogólnie tak chciała, marzeniem jej było zrobić 300. Także i tak no zrobiliśmy więcej.
Każdy bój swój pobiła, nie?
Tak, każdy bój swój pobiła, nie?
Każdy bój.
Także siad 122,5 kg.
112,5 kg, tak. 77 ława i 117,5 ciągi.
Ława. Ciąg.
Także no bardzo ładny wynik.
Wszystko progres.
Wszystko progres. Ogólnie tak się zastanawiałem, czy iść nawet 120 w ciągach, ale zrezygnowałem z tego, ponieważ w siadach już ostatni ten siad wyglądało na to, że już tak nogi się, jak zauważycie na filmiku, że te nogi tak lekko się zatrzęsły. Bałem się, że przebodźcowany układ nerwowy będzie, gdzie ława jakby jest jej priorytetem w ogóle w boi, z boi, także myślałem, że się wyłączy i zdecydowałem na 117,5, gdzie i tak poprawiliśmy, bo jakbyśmy tego nie zrobili, to by było 299, a tak mamy 307.
Tak.
I to był taki kompromis, także uważałem, że lepiej zrobić, podciągnąć wynikiem, niż nie zrobić tego totalu jej wymarzonego. Także tak to wygląda. No i co? Myślę, że zakończymy tutaj ten materiał w ogóle z przebiegu zawodów. Także co wam się podobało, co tego możecie pisać w komentarzach. Czy macie jakieś pytania sami jeszcze, czy cokolwiek, także zachęcam. No i pewnie będziemy nagrywać coś dalej, także będziemy się widzieć. Także co, do następnego, hejo!